Panie premierze, pojawiło się oświadczenie, komunikat ze strony Komisji Europejskiej, która twierdzi, że najlepszym sposobem zapobiegania świńskiej grypie są szczepionki. Czy takie oświadczenie i takie stanowisko Komisji zmieni zdanie naszego rządu i naszego ministra zdrowia, naszej pani minister zdrowia w tej właśnie sprawie?
Znaczy ja mam wielki szacunek do Komisji Europejskiej, do jej refleksu wtedy, kiedy trzeba działać, ale mamy też w sobie wystarczająco dużo krytycyzmu, żeby spokojnie podchodzić do rozmaitych komunikatów na ten temat. Zdajemy sobie sprawę, że dzisiaj nie ma alternatywy dla tych szczepionek, które pojawiły się na rynku i mnie by bardziej interesowało, powiem bardzo otwarcie, na przykład stwierdzenie, że Komisja Europejska bierze na siebie prawną odpowiedzialność za uboczne skutki działania szczepionki, to wtedy moglibyśmy porozmawiać bardzo otwartym tekstem, czy tak jest, czy nie. I dobrze rozumiemy, o co chodzi. Poza tym nie tylko w filmach i nie tylko w książkach, ale często także w dokumentach znajdujemy ślady najbardziej takich interesujących, nietypowych działań wtedy, kiedy chodzi o wielkie pieniądze, wielkie rynki, w tym na przykład rynek farmaceutyczny. To nie jest oczywiście komentarz do Komisji Europejskiej, ale do całej sprawy.